Vlad and Niki.
A, B, C, tu, ru, tu, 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 A, B, C, tu, ru, tu, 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 tu.
O, Vlad, może zostaniesz muzykiem?
Nie, mamusiu, lubię samochody.
Może rajdowcem?
Rajdowiec?
Mój samochód jest lepszy.
Nie, bo mój samochód jest lepszy.
Jesteście gotowi? E -e.
Mhm.
Gotowi do startu, start! Ścigajcie się! O!
Hmm, hmm, hmm.
Tak.
Nie, mamusiu, zawsze chcę wygrywać.
Może malarz?
Tak.
Niki?
Chcę być malarzem.
Okej, chodź. Niki, spójrz.
Wow. Tak.
Cześć!
Wejdź.
Proszę o zrobienie mi portretu.
Proszę usiąść.
Okej.
Cool. Okay.
Jesteś gotowy?
Nie. Skończyłem.
O, gdzie jest księżniczka? Tutaj przedstawiona jest jesień.
Jestem słabym malarzem.
Okej.
Pa, pa. Ech, księżniczko, księżniczko. Malarz nie jest zawodem dla mnie.
A może gwiazda rocka?
Gwiazda rocka?
Gwiazda rocka? Tak.
Tak!
O, tak.
Przerwa na jedzenie.
Tak.
Nie. Chłopcy, jedźcie do szkoły.
Dobrze, mamusiu. Czas jechać do szkoły, prawda?
Och, moje dzieciaczki.